Chociaż jej życie trwa zaledwie 45 dni, w tym czasie jest w stanie zrobić naprawdę wiele dobrego. Pszczoła, bo o niej mowa, znakomicie odnajduje się w przestrzeni miejskiej.
Tu nie mamy oprysków, tu nie mamy niekontrolowanych zachowań ludzi, rolników po prostu. Tu mamy dużo większą bazę pożytkową, czyli jest dużo więcej różnych roślin, nie tylko kwiatów, ale też drzew, krzewów, z których wszystkie owady czerpią, pszczoły również.
Doskonałym miejscem na nowy dom dla zapylaczy okazało się bytomskie schronisko. Już wkrótce powstanie tu egzotarium oraz gadziarnia. Teraz do psów i kotów dołączyły także pszczoły. 10 uli ufundowała gmina, pozostałe 3 na mocy porozumienia z miastem zostały wykonane z materiałów wtórnych przez Fundację Odzyskaj Środowisko.
No jak pojawił się pomysł, że pasieka mogła powstać w schronisku, myśmy tak bardzo w stowarzyszeniu entuzjastycznie zareagowali. No i postanowiliśmy przystąpić do konkursu, żeby się tym tematem zająć i no, żeby jak najbardziej dbać o to nasze środowisko.
W mieście wzrasta świadomość społeczna. Bytom silnie akcentuje pozytywne aspekty obecności żółto-czarnych owadów, które z roku na rok wzbudzają większe zainteresowanie. Zadanie jest realizowane przez Stowarzyszenie Pomocy Porzuconym i Dręczonym Zwierzętom.
Chcieliśmy wyjść naprzeciw mieszkańcom, którzy składają do nas zapytania, gdzie szukać pszczoły, tak, gdzie się mogą tego nauczyć. Każdy może mieć tak naprawdę u siebie na ogródku również taką pasiekę, tak, a tutaj może zebrać pierwsze doświadczenie z tym tematem związane.
Chociaż wielu kojarzą się głównie z miodem, ich najważniejszym zadaniem jest oczywiście zapylanie. Szacuje się, że aż 80% wytwarzanej żywności jest efektem pracy pszczół miodnych oraz innych owadów z ich rodziny.